Jesteśmy w Strasburgu, na korytarzach Parlamentu Europejskiego, a dokładnie w głównej siedzibie Parlamentu Europejskiego. Zgodnie z traktatem to właśnie tutaj Parlament Europejski ma swoje główne miejsce. Wielokrotnie wśród ostatnich lat byłem świadkiem dyskusji, rozmów na temat tego, czy rzeczywiście powinniśmy jeździć do Strasburga, do Brukseli, czy nie jest to strata pieniędzy. A niektórzy mówili o tym, że to więcej dwutlenku węgla, bo samochody będą musiały przemierzać odległości z skrzyniami, w których są dokumenty Parlamentu Europejskiego. Pamiętajmy jednak, że wtedy, kiedy powstawały wspólnoty europejskie, każde państwo członkowskie zagwarantowało sobie coś dla siebie. Bruksela zagwarantowała sobie główne siedziby, główne instytucje. W Luksemburgu mamy Trybunał. W Niemczech, we Frankfurcie Europejski Bank Centralny. W Polsce po wielu latach otrzymaliśmy specjalną agencję chroniącą granice. A Francuzi od samego początku, również ze względów symbolicznych, żeby pokazać, jaką wartość ma Unia wtedy, kiedy unikamy konfliktu. Chodzi o konflikt między Francją i Niemcami. Francuzi zawsze walczyli o to, żeby symbolicznie siedzibą parlamentu był Strasburg. I tak jest do dzisiaj. I zmiana tego to również jest zmiana traktatu. Czy to kiedyś nastąpi? Nie wiadomo. Natomiast ranga tego miejsca jest taka, że zapewne Francji będzie bardzo ciężko z tego zrezygnować i musimy to zrozumieć. My, posłowie, wyjeżdżamy do pracy co tydzień. Wlatujemy samolotami, wylatujemy samolotami w różne miejsca. Z jednej strony jedziemy do Brukseli i spędzamy tam cztery do pięciu dni. Raz w miesiącu jedziemy na sesję do Strasburga. Jaka jest różnica? W Brukseli pracujemy w komisjach merytorycznych, pracujemy w grupach politycznych, przygotowujemy najważniejsze głosowania. Do Strasburga wyjeżdżamy wtedy, kiedy wszystko już jest przygotowane i w czasie sesji plenarnej będziemy głosować. To bardzo dobrze widać na kalendarzu. Te, czarn-, te czerwone miejsca to wtedy, kiedy jesteśmy w Strasburgu. Zgodnie z traktatem powinniśmy być w Strasburgu dwanaście razy w roku, co najmniej dwanaście razy w roku. W związku z czym te szare bądź pomarańczowe to Bruksela, czerwona, czerwone to Strasburg. W związku z czym wyjeżdżamy z Polski bądź do Brukseli, bądź do Strasburga. Nie jedziemy z Brukseli do Strasburga, bo co tydzień wyjeżdżamy z miejsca, w którym mieszkamy, z miejsca, w którym jesteśmy wybrani, z miejsca, w którym mamy kontakt z tymi, którzy na nas głosowali. To jest nasz obowiązek. W związku z czym co poniedziałek wyjeżdżamy do pracy w Brukseli bądź Strasburgu.
Praca jest zorganizowana bardzo, bardzo precyzyjnie, ponieważ w kolejności najpierw naradzamy się wewnątrz grup politycznych, wewnątrz frakcji, jakbyśmy to określili. Kiedy już uzgodnimy politycznie wewnątrz frakcji, a nie jest to proste, ponieważ muszą ze sobą uzgadniać przedstawiciele bardzo, bardzo wielu partii, które mniej więcej zgadzają się co do programu, ale jednak są różnych krajów i prezentują różne interesy narodowe. A więc w jednym tygodniu uzgadniamy wszystko w sposób taki właśnie polityczny. W następnym tygodniu, kiedy już mamy uzgodnione stanowisko polityczne, pracujemy w komisjach. Ja na przykład pracuję w Komisji Rozwoju Regionalnego, bądź Komisji Budżetowej, Komisji Kontroli Budżetowej i tam prezentujemy już przygotowane stanowiska polityczne. To już jest miejsce, w którym każda frakcja prezentuje określony, określony pogląd. W trzecim tygodniu, jak już wszystko jest politycznie uzgodnione i przegłosowane w komisjach merytorycznych, jedziemy do Strasburga. W Strasburgu sesja plenarna i tam głosowanie na sesji plenarnej i oczywiście ostateczne negocjacje, ewentualne zmiany taktyki, ewentualne szukanie nowych koalicjantów i ostateczne głosowanie. To jakby ukoronowanie czasami długoletniej pracy nad jakimś aktem prawnym. Takie prace potrafią trwać dwa trzy lata. W związku z czym tydzień posła do Parlamentu Europejskiego to bądź Bruksela, bądź Strasburg. Każdy tydzień merytorycznie y, y, zorganizowany bądź politycznie, bądź w komisjach, bądź na sesji plenarnej. A oprócz tego posłowie jeszcze mają dodatkowe obowiązki, ponieważ każdy z nas pracuje w tak zwanych delegacjach, kiedy, kiedy chodzi o relacje Unii Europejskiej z innymi państwami na świecie. Ja na przykład jestem uczestnikiem takiej delegacji z państwami Bałkanów Zachodnich. Również uczestniczę w delegacji relacji między Unią a Stanami Zjednoczonymi. To dodatkowe zajęcia i dodatkowe prace. W związku z czym praca w Parlamencie Europejskim dla tych posłów, którzy naprawdę przykładają się do pracy, którzy naprawdę uważają, że ta praca ma sens. To praca co tydzień, z wyjątkiem urlopu, który jest w sierpniu, to wyjazdy bądź do Brukseli, bądź do Strasburga, to merytoryczne przygotowanie każdego posiedzenia, to uzgodnienie polityczne ka- każdorazowo wewnątrz frakcji politycznej i ostateczne głosowanie. To w sumie razem tworzy cały rok Parlamentu Europejskiego. Ale jako ciekawostkę dodam, że jesteśmy w roku dwa tysiące czternastym i właśnie przegłosowaliśmy szczegółowy plan dotyczący roku dwa tysiące piętnastego. Poseł, ten, który zostanie wybrany, już dzisiaj wie, którego dnia co będzie robił za rok. To jest bardzo dobry przykład dla wielu parlamentów w innych krajach. Jak dobrze i dokładnie i precyzyjnie można przygotować plan działania. Taka jest praca w Parlamencie Europejskim. Wymagająca, dosyć trudna, jednak wymagająca precyzji, dokładności i zaangażowania co tydzień, ale dająca niezwykłą satysfakcję.